K G B udoskonaliło broń, która wyglądała jak zwykła szminka, ale strzelała cztery pięciomilimetrowym pociskiem. Nazywano ją pocałunkiem śmierci. Było to tylko jedno z wielu niewiarygodnych narzędzi stworzonych przez najbardziej przerażającą agencję wywiadowczą w historii. Większość ludzi kojarzy K G B wyłącznie z sowiecką tajną policją. Prawda jest jednak znacznie mroczniejsza, dziwniejsza i bardziej złożona. W ciągu najbliższych kilku minut zanurkujemy w tę otchłań, by odkryć sto najbardziej szokujących faktów o organizacji, która była jednocześnie tarczą i mieczem imperium. Przygotujcie się. Nazwa K G B to skrót od Komitet Gosudarstwennej Bezopasności, czyli Komitet Bezpieczeństwa Państwowego. Oficjalne motto agencji brzmiało Tarcza i miecz partii, co idealnie podkreślało jej podwójną misję: ochronę reżimu komunistycznego przed wrogami wewnętrznymi i atakowanie tych zewnętrznych. Ale K G B nie było pierwszą sowiecką tajną policją. Było ostatnim ogniwem w mrocznym łańcuchu, który rozpoczął się w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Pierwsza była Czeka, założona przez Feliksa Dzierżyńskiego na bezpośredni rozkaz Lenina. Pełna nazwa Czeka to Wszechrosyjski Nadzwyczajny Komitet do Walki z Kontrrewolucją i Sabotażem. Sam Dzierżyński był tak bezwzględny, że zyskał przydomek Żelazny Feliks. To Czeka rozpoczęła Czerwony Terror, brutalną kampanię masowych egzekucji tych, których uznano za wrogów klasowych. Szacunki co do liczby ofiar Czeki w pierwszych latach działalności wahają się od pięćdziesięciu tysięcy do nawet ponad pół miliona. Gdy Czeka została rozwiązana, agencja kilkakrotnie zmieniała nazwę. Najpierw G P U, potem O G P U, aż w końcu niesławne N K W D. To właśnie N K W D odpowiadało za stalinowską Wielką Czystkę w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Na czele N K W D stał Ławrientij Beria, jeden z najbardziej sadystycznych ludzi w nowożytnej historii, który osobiście nadzorował tortury i egzekucje. Beria był tak zdeprawowany, że po śmierci Stalina jego własni koledzy z biura politycznego kazali go aresztować i stracić, bojąc się jego potęgi. Po egzekucji Berii organizację na krótko przemianowano na M G B, by ostatecznie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku zrestrukturyzować ją i nadać jej nazwę K G B. Ta restrukturyzacja miała jeden główny cel – zagwarantować, że nikt nigdy więcej nie skupi w swoich rękach tak ogromnej władzy jak Beria. Siedzibą K G B był osławiony gmach Łubianki w Moskwie, miejsce, które stało się synonimem tortur i psychicznego terroru.
W podziemiach Łubianki mieściły się cele i sale przesłuchań, gdzie torturowano i mordowano niezliczonych więźniów. K G B było gigantyczną organizacją. W szczytowym okresie szacuje się, że zatrudniało ponad czterysta osiemdziesiąt tysięcy osób, w tym dwieście tysięcy strażników granicznych. A liczba ta nie obejmuje rozległej sieci cywilnych informatorów. Szacuje się, że co piąty dorosły obywatel Z S R R był w pewnym momencie powiązany z agencją jako informator. K G B miało też własne elitarne jednostki wojskowe, oddziały specnazu, takie jak Grupa Alfa i Grupa Wympieł, przeznaczone do operacji antyterrorystycznych i sabotażu. Sama agencja dzieliła się na zarządy. Najbardziej znany był pierwszy główny zarząd, odpowiedzialny za szpiegostwo zagraniczne. Jednak w przeciwieństwie do C I A, większość pracy K G B skupiała się na sprawach krajowych. Drugi zarząd główny zajmował się monitorowaniem samych obywateli radzieckich. Z kolei piąty zarząd główny, utworzony w latach sześćdziesiątych, miał za zadanie zwalczanie dywersji ideologicznej. W praktyce oznaczało to polowanie na artystów, pisarzy, naukowców i każdego, kogo poglądy uznano za antyradzieckie. Dwoma najsłynniejszymi celami piątego zarządu byli laureaci Nagrody Nobla Aleksander Sołżenicyn i Andriej Sacharow. Sołżenicyna aresztowano i zesłano za krytykę Stalina, a Sacharowa, ojca radzieckiej bomby wodorowej, skazano na wewnętrzne wygnanie. K G B udoskonaliło też coś, co nazwano psychiatrią karną. Całkowicie zdrowych psychicznie dysydentów diagnozowano, przypisując im zmyślone choroby, takie jak schizofrenia bezobjawowa. Następnie zamykano ich na czas nieokreślony w brutalnych szpitalach psychiatrycznych, zwanych psychuszkami. W tych szpitalach leczono ich silnymi lekami psychotropowymi, terapią elektrowstrząsową i biciem. K G B posiadało również cały departament, siódmy zarząd, poświęcony fizycznej i elektronicznej inwigilacji. Agenci siódmego zarządu byli mistrzami w instalowaniu podsłuchów dosłownie wszędzie, od ambasad po prywatne mieszkania. To K G B kontrolowało cenzurę wszystkich mediów, sztuki i literatury w Związku Radzieckim. Agencja miała też tajny wydział, Wydział trzynasty, zajmujący się mokrą robotą, co było eufemizmem na sabotaż i zabójstwa.
Wydział trzynasty działał pod kryptonimem Zarząd V i odpowiadał za eliminowanie najgroźniejszych wrogów państwa za granicą. Najgłośniejszym zamachem związanym z K G B było zabójstwo Lwa Trockiego w Meksyku w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Zabójcą był Ramon Mercader, hiszpański agent, który przez lata infiltrował najbliższe otoczenie Trockiego, zanim w końcu zaatakował go czekanem. W swoim Laboratorium dwanaście K G B opracowywało dziwaczną i niemal niewykrywalną broń. Najsłynniejszą z nich był tak zwany bułgarski parasol. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku w Londynie bułgarski dysydent Georgi Markow, czekając na autobus, poczuł ukłucie w nogę końcówką parasola. Wstrzyknięto mu maleńką metalową kulkę zawierającą rycynę, śmiertelną truciznę. Markow zmarł trzy dni później. K G B opracowało również pistolet rozpylający cyjanek, który wyglądał jak długopis lub paczka papierosów. Tej broni użyto do zabicia ukraińskich przywódców nacjonalistycznych Lwa Rebeta i Stepana Bandery w Monachium w latach pięćdziesiątych. Gaz cyjankowy wywoływał objawy podobne do zawału serca, dzięki czemu śmierć wyglądała na naturalną. Agent K G B, który dokonał tych dwóch zamachów, Bohdan Staszyński, zbiegł później na zachód i do wszystkiego się przyznał. K G B posiadało także broń jednostrzałową ukrytą w papierosach, aparatach fotograficznych, a nawet papierośnicę strzelającą trzema rodzajami nabojów. Opracowywali trucizny, które nie pozostawiały śladów i mogły być podawane w jedzeniu, napojach, a nawet przez kontakt ze skórą. Po jednej z nieudanych prób zamachu na przywódcę Jugosławii, Josipa Broza Tito, Stalin otrzymał od niego list o treści: Przestań wysyłać do mnie zabójców. Złapaliśmy już pięciu z nich. Jeśli nie przestaniesz, wyślę jednego do Moskwy i nie będę musiał wysyłać drugiego. K G B było mistrzem tak zwanych środków aktywnych, aktywnyje meroprijatia, czyli formy wojny psychologicznej i dezinformacji. Samo słowo dezinformacja, dezinformacja, zostało w rzeczywistości ukute przez radziecki wywiad do opisania tej taktyki. Jedną z najbardziej udanych kampanii dezinformacyjnych była operacja Infekcjon. W latach osiemdziesiątych K G B masowo rozpowszechniało w światowych mediach, zwłaszcza w krajach rozwijających się, teorię, jakoby wirus AIDS został stworzony przez Pentagon w Fort Detrick jako broń biologiczna. Ta teoria spiskowa przetrwała zresztą do dziś. Inną głośną kampanią była operacja Tukan.
K G B fałszowało listy i dokumenty, które następnie podrzucano do The New York Timesa, by zdyskredytować chilijskiego dyktatora Augusto Pinocheta, wroga Sowietów. K G B rozpowszechniało również plotki, że za zamachem na prezydenta Johna F. Kennedy'ego stała C I A. Agencja potajemnie finansowała i wspierała skrajnie lewicowe grupy terrorystyczne na Zachodzie i Bliskim Wschodzie, takie jak frakcja Czerwonej Armii w Niemczech czy O W P. K G B zdołało skutecznie zinfiltrować wszystkie główne zachodnie agencje wywiadowcze, w tym brytyjskie M I sześć i C I A. Słynna piątka z Cambridge to grupa brytyjskich szpiegów z wyższych sfer, zwerbowanych jeszcze w latach trzydziestych na Uniwersytecie Cambridge. Ludzie tacy jak Kim Philby, Donald Maclean czy Guy Burgess osiągnęli bardzo wysokie stanowiska w brytyjskim rządzie, przez dziesięciolecia przekazując Moskwie najpilniejsze tajemnice. Kim Philby doszedł do stanowiska szefa sekcji antyradzieckiej w M I sześć, cały czas potajemnie pracując dla K G B. W Stanach Zjednoczonych podwójny agent C I A, Aldrich Ames, okazał się jednym z najbardziej niszczycielskich szpiegów w historii. Ames, oficer C I A, sprzedał K G B tajemnice za miliony dolarów, co doprowadziło do dekonspiracji i egzekucji co najmniej dziesięciu amerykańskich agentów szpiegujących dla U S A w Z S R R. Z kolei Robert Hanssen, agent kontrwywiadu F B I, przez dwadzieścia dwa lata szpiegował dla K G B i jego następcy S W R, wyrządzając szkody, których nie dało się oszacować. To K G B wykradło tajemnicę amerykańskiej bomby atomowej za pośrednictwem szpiegów takich jak Klaus Fuchs i Theodor Hall, którzy pracowali przy projekcie Manhattan. Pozwoliło to Związkowi Radzieckiemu zdetonować pierwszą bombę atomową już w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, na wiele lat przed oczekiwaniami Zachodu. K G B prowadziło też elitarny program szkoleniowy dla tak zwanych nielegałów. Nielegalni agenci działali bez żadnej osłony dyplomatycznej. Przybierali zupełnie nowe tożsamości i przez dziesięciolecia żyli jako zwykli obywatele w obcych krajach. Słynny szpieg Jack Barsky, naprawdę Albert Dietrich, był nielegałem K G B, który przez dziesięć lat mieszkał w U S A, zrobił karierę, a nawet założył amerykańską rodzinę. Gdy K G B w końcu nakazało mu powrót do domu, udał, że zaraził się AIDS, by tego uniknąć, i ostatecznie wszystko wyznał swojej amerykańskiej żonie. Co ciekawe, po drugiej wojnie światowej K G B aktywnie rekrutowało byłych oficerów wywiadu nazistowskiego z Gestapo i Abwehry.
Wykorzystywano ich wiedzę do budowy siatki szpiegowskiej w Niemczech Zachodnich. K G B odegrało kluczową rolę w tłumieniu wszelkich ruchów wolnościowych w bloku wschodnim. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku agenci K G B pomogli zorganizować sowiecką inwazję na Węgry, by zdławić rewolucję. Węgierski przywódca Imre Nagy został aresztowany i stracony. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku K G B kierowało operacją stłumienia Praskiej Wiosny w Czechosłowacji. Aby przygotować grunt pod inwazję na Pragę, agenci K G B przebrani za zachodnich turystów zinfiltrowali kraj, by siać chaos i podkładać dowody na rzekomy zachodni spisek. K G B prowadziło też rozległy program broni biologicznej, znany jako biopreparat. Dezerter z K G B, Aleksandr Kuźminow, twierdził, że agencja miała w planach sabotaż biologiczny wymierzony w Zachód. Ujawnił, że K G B planowało zanieczyszczać zbiorniki wodne lub wywoływać epidemię w dużych miastach. Kuźminow twierdził również, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku agenci K G B zostali wysłani do Niemiec, by ekshumować ciała ofiar wirusa Marburg w celu wykorzystania go jako broni. K G B było mistrzem miniaturowej technologii szpiegowskiej. Opracowali ukryte kamery w guzikach płaszczy, zapalniczkach, zegarkach, a nawet w golarkach elektrycznych. Jednym z najsłynniejszych urządzeń podsłuchowych było The Thing, to coś. Pasywne urządzenie ukryte w drewnianej replice Wielkiej Pieczęci Stanów Zjednoczonych, podarowanej ambasadorowi U S A w Moskwie. To coś wisiało w biurze ambasadora przez siedem lat, transmitując rozmowy, zanim w ogóle zostało odkryte. K G B używało też tak zwanego proszku szpiegowskiego, metki, niewidzialnej i radioaktywnej substancji chemicznej służącej do śledzenia celów. Proszek nanoszono na ubranie lub buty celu, a agenci K G B mogli śledzić go z daleka za pomocą urządzenia przypominającego licznik Geigera. K G B stosowało również na masową skalę kompromat, czyli zbierało materiały kompromitujące, zazwyczaj natury seksualnej, by szantażować zachodnich dyplomatów, dziennikarzy i polityków. Agencja zarządzała hotelami i barami w Moskwie, które w rzeczywistości były pułapkami. Pracowały tam jaskółki, agentki lub kruki, agenci, których zadaniem było uwodzenie i filmowanie ofiar. Jeden z najbardziej tajemniczych i przerażających incydentów, z którym wiąże się K G B, to tragedia na przełęczy Diatłowa w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Dziewięciu doświadczonych radzieckich alpinistów zginęło w niewyjaśnionych okolicznościach w górach Ural.
Ich namiot był rozcięty od środka, uciekali boso przez głęboki śnieg, a niektóre ciała miały poważne obrażenia wewnętrzne, jak zmiażdżone żebra, ale bez żadnych śladów zewnętrznych. Jednemu z ciał brakowało języka. Śledztwo zostało nagle zamknięte przez K G B, a akta utajniono. Przez dziesięciolecia spekulowano o tajnych testach broni lub próbie zatuszowania sprawy przez agencję. Ostatni szef K G B, Władimir Kriuczkow, był jednym z czołowych przywódców puczu moskiewskiego w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Pucz ten był nieudaną próbą obalenia Michaiła Gorbaczowa i zapobieżenia rozpadowi Związku Radzieckiego. Paradoksalnie, niepowodzenie puczu tylko przyspieszyło rozpad Z R R, a samo K G B zostało oficjalnie rozwiązane szóstego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Organizacja jednak nie zniknęła. Po prostu podzieliła się na kilka agencji następczyń. Główną krajową następczynią K G B w Rosji jest F S B, czyli Federalna Służba Bezpieczeństwa. Głównym zagranicznym następcą jest S W R, czyli Służba Wywiadu Zagranicznego. Wiele taktyk, personelu i mentalność K G B zostało bezpośrednio przeniesionych do tych nowych agencji. Pewien były agent K G B, który służył w Niemczech Wschodnich, nadzorując operacje wywiadowcze, ostatecznie doszedł do najwyższej władzy w Rosji. Nazywa się Władimir Putin. Historia K G B to mroczne dziedzictwo absolutnej kontroli, państwowej paranoi i wyrachowanej brutalności. Od dziwacznych narzędzi zbrodni, jak rycynowy parasol, przez globalne operacje dezinformacyjne, których echa słyszymy do dziś, aż po bezwzględne represje wobec własnych obywateli, K G B okazało się jedną z najpotężniejszych i najbardziej przerażających sił dwudziestego wieku. Który z tych stu faktów zszokował was najbardziej? Podzielcie się opinią w komentarzach. Jeśli podobało wam się odkrywanie tych mrocznych sekretów, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, aby zobaczyć więcej podobnych materiałów.